Niedawno recenzowałem lampki choinkowe od Twinkly. Czegoś jednak brakowało mi na czubku choinki, mianowicie gwiazdy. Cześć, ja jestem Kacper i dziś zobaczymy, co potrafi Twinkly Tree Topper. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w pudełku. W opakowaniu znajdziemy od razu gwiazdę z zaczepionymi wszystkimi światełkami. Do tego mamy taki metalowy element, który jest przedłużeniem, dzięki czemu możemy zamontować gwiazdę nawet na nieco dłuższych czubkach. A do tego, no dość niestandardowo, ale jakże polsko, mamy dołączone sztrapsy. Ostatnim elementem jest przewód zasilający wraz ze sterownikiem. Całość łączymy z gwiazdą za pomocą jakby kostki, w której złączają się przewody. A na samym końcu mamy przewód U S B typu C, co jest niewątpliwie ciekawym zabiegiem, chociaż bardziej zastanawia fakt, że nie mamy nic więcej. Chcąc więc zasilić taką gwiazdkę, musimy podłączyć całość pod jakiś sprzęt z U S B typu C albo dokupić osobną ładowarkę. Wielka szkoda, że takiego adaptera nie mamy w zestawie, szczególnie że jakby nie patrzeć, ładowarki z gniazdem U S B typu C nie są jeszcze aż tak popularne. A jak się już taką ładowarkę ma, to zazwyczaj jest ona już większej mocy, a tu rekomendowany jest do siedem i pół wata. Tak więc myślę, że w większości przypadków skończy się na tym, że ładowarkę trzeba dokupić. Gwiazda wygląda dość designersko, jest wykonana z takiego półprzezroczystego tworzywa sztucznego, no i też nie jest to jakby pełna gwiazda, tylko coś w rodzaju takich przerwanych konturów. W środku mamy dokładnie siedemdziesiąt sześć światełek, a całością oczywiście możemy sterować z aplikacji. A jak skonfigurować taką gwiazdę? Konfiguracja jest tak naprawdę bardzo prosta. Wystarczy podłączyć urządzenie do prądu, a następnie na pilocie przytrzymać chwilę klawisz, aż dioda zacznie mrugać. Następnie w aplikacji Twinkly dodajemy nowe urządzenie, z którym smartfon połączy się najpierw za pomocą Bluetootha. Możemy też podać hasło do domowej sieci Wi-Fi, żeby móc zdalnie sterować urządzeniem. Poza tym zmienimy także nazwę i konfiguracja jest zakończona. A jakie funkcje ma aplikacja na smartfona? Do sterowania wszystkimi funkcjami na początku musimy zmapować gwiazdę, czyli tak samo jak to było w przypadku lampek choinkowych. Tutaj jednak tego już trochę nie rozumiem, moim zdaniem mogło być to już skonfigurowane odgórnie, biorąc pod uwagę, że gwiazda jest cały czas taka sama i u każdego będzie wyglądała identycznie. Nie da się inaczej ułożyć lampek, tak jak jest to w przypadku zwykłych światełek choinkowych, tylko no tu układ jest już narzucony. Funkcjonalność jest bardzo, bardzo podobna jak to, co mamy w przypadku standardowych lampek od Twinkly. Czyli przede wszystkim mamy galerię z różnymi stylami do zastosowania na gwiazdce. Każdy wzór możemy podejrzeć, zastosować, możemy też edytować czy dodać do ulubionych. A korzystając jeszcze z mikrofonu w smartfonie lub mając osobne urządzenie Twinkly Music, możemy uruchomić mruganie w rytm odtwarzanej muzyki. Tak samo jak w przypadku lampek możemy też dostosować światła dla każdej pojedynczej diody, możemy tworzyć rysunki, ustawiać własne wzory, Więc no naprawdę możliwości jest przeogromna ilość. Poza tym podobnie są playlisty, żeby style zmieniały się co jakiś czas. Możemy także na stałe ustawić tylko jeden kolor lub uruchomić programatory czasowe, żeby gwiazda automatycznie włączała się i wyłączała o określonej porze. W zakładce urządzenia możemy przełączać się między sterowaniem na różnych sprzętach od Twinkly. Ja mam gwiazdę i lampki, czyli mogę osobno ustawiać style właśnie dla tych urządzeń. Jeżeli jednak klikniemy plusa w prawym górnym rogu, możemy stworzyć grupę złożoną z kilku urządzeń. Wtedy już dla całej grupy urządzeń możemy sterować już w jednym miejscu. Możemy wtedy też fajnie zsynchronizować wszystkie efekty, żeby światełka przechodziły nie tylko przez choinkę, ale także przez czubek. Moim zdaniem to fajne dopełnienie, naprawdę dobrze może to wyglądać, szczególnie jak połączymy wszystko ze sobą. Trochę jedynie dosłownie i w przenośni razi mnie różnica w jasności tych światełek. Gwiazda jest dużo, dużo jaśniejsza niż same lampki na choince, są one na pewno też gęściej ułożone, przez co no gdzieś patrząc kątem oka, jednak gwiazda mi trochę przeszkadza. Tak więc o ile na światełkach mam ustawioną jasność sto procent, to do gwiazdki wybieram już nieco niższą wartość. Tak jak w przypadku zwykłych światełek, tutaj też możemy połączyć się z asystentem Google czy Amazon Alexa. Nie jest jednak wspierany Apple HomeKit, co jednak trochę zaskakuje, no bo jest to dużo nowsze urządzenie, a takiego wsparcia nie otrzymało. No to podsumujmy, co warto wiedzieć o Twinkly Tree Topper? Osobiście kupiłem taką gwiazdę na jakiejś przedsprzedaży i jeszcze udało mi się otrzymać ją przed świętami. Z tego co jednak widzę, na grudzień dwa tysiące dwudziesty czwarty tej gwiazdy w sklepach praktycznie nie ma, więc no jeżeli interesuje Was coś takiego, no to po prostu trzeba szukać. Myślę jednak, że w kolejnych latach, jeżeli będziecie oglądać już po dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, to te gwiazdy staną się bardziej popularne i dużo mocniej dostępne. Jednak ogólnie co ja sądzę o Twinkly Tree Topper? No moim zdaniem jest to na pewno fajne dopełnienie lampek choinkowych, dobrze to się uzupełnia, szczególnie gdy połączymy wszystko ze sobą. Całość na pewno wygląda oryginalnie, wyróżnia się na tle innych gwiazd i jest to na pewno ciekawa ozdoba choinkowa. Względem zwykłych lampek na pewno zauważam, że gwiazda jest jaśniejsza, dodatkowo zaskakuje brak wsparcia dla Apple HomeKit, które przy zwykłych światełkach jest. No i osobiście nie rozumiem, czemu w zestawie nie mamy adaptera sieciowego. Samo złącze U S B typu C jest ok, ale no jednak jakąś ładowarkę musimy już dokupić osobno. A co wy sądzicie o takiej gwiazdce? Czy u was ona by się sprawdziła? Koniecznie dajcie znać w komentarzach. A może macie jeszcze jakieś inne ciekawe gadżety, które można umieścić na choince? Z chęcią przeczytam wasze inspiracje. A tymczasem dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!